Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna we wtorek 26 lipca 2022 roku. Witam każdego Ciebie z osobna bardzo serdecznie. Na dzisiaj, kochani, czwarta runa Futharku, runa Ansuz, runa wiedzy, piękna, komunikacji, intuicji. Ansuz to twórczość, mądrość, umiejętność jej dobrego wykorzystania. Czwóreczka, czyli stabilność, realizacja, wytrwałość, cierpliwość, dyscyplina, koncentracja. Runa Ansuz pomaga pokonywać lęki. Możesz też otrzymać dziś wiadomości, które zmienią Twoje spojrzenie na niektóre sprawy, może na życie, może na związek, bo osobę, którą poznasz, która być może pojawi się w Twoim życiu, czy już się pojawiła, może wprowadzić Cię na całkiem nową drogę życia. Będziesz mieć dziś ochotę śpiewać ze szczęścia, będziesz miał taką wewnętrzną radość w sobie. Każde spojrzenie, gest innej osoby będzie otwierać tutaj Twoje serce. To przełoży się oczywiście na to, że będziesz wesoły, zadowolony, otwarty. Będziesz wdzięczny za to, co doświadczasz i jakby co Cię spotyka dzisiejszego dnia. Twoje serce będzie otwarte na przypływ uczuć. Jest to też runa wiedzy, piękna, dialogu, czyli mogą być dzisiaj wszelkiego rodzaju rozmowy, ale też jakby tutaj energia runy podpowiada, żeby to nie był monolog, czyli jakby rozmowa twoja samemu ze sobą, ale raczej dialog z kimś, tak, bo powinieneś się otworzyć na to słowo, powinieneś się otworzyć też na słuchanie, ale też porozumiewać się. Oczywiście, że dzisiaj twoją siłą będzie właśnie słowo, że nawet jeżeli jakieś przeciwności losu będą, to runa Ansuz mówi tutaj, żeby <laughs> nie używać siły, tylko siły słownej, bo dzisiaj będziesz porywał tłumy, będziesz miał taką łatwość wypowiadania się, wszyscy będą z otwartymi dziobami cię słuchać, jak będziesz miał możliwość gdzieś tam wypowiedzenia się publicznie, więc warto tym słowem dzisiaj pokonywać te wszystkie swoje słabsze no, trudności, może tak. Zablokowanie runy, tej energii runy Ansuz prowadzi do melancholii, także tutaj Bądźmy otwarci na tą energię, korzystajmy z niej. Runa też ostrzega przed fałszem, manipulacją, kłamstwem. Zwraca uwagę na to, żebyśmy się zastanowili nad tym, co robimy, tak? Dziś możesz też otrzymać wiadomość lub przekazywać jakieś wiadomości. Możesz znaleźć też jakiś przedmiot albo jakąś dodatkową gotówkę skądś, że to jakieś drobne pieniążki, ale wpadną Ci w ręce. Możesz też pozyskać dzisiaj radę od kogoś, dzięki tej radzie możesz zyskać jakieś profity. Będziesz miał dzisiaj takie intuicyjne działanie i to przyniesie Ci zyskowne też transakcje, więc warto się na to otworzyć. Dziś będzie, tak jak powiedziałam, otwarta komunikacja, bezpośredniość i tutaj runa podpowiada, żeby w pełni wykorzystać, tak? To należy uporządkować albo porzucić stare przyzwyczajenia, aby zacząć nowy rozdział. Warto też powiedzieć coś, czego oczekujemy, co wcześniej nie podnosiliśmy. Otworzyć się na to słowo. Jeżeli ktoś dziś zda jakieś egzaminy, to, a tym bardziej ustne, to już zda śpiewająco. <laughs> Możesz też przekazywać wiadomości, możesz też jakieś wiadomości otrzymać dzisiaj. I tak jak powiedziałam, warto dziś powiedzieć to, co nas boli, co gdzieś tam od dawna chcieliśmy komuś powiedzieć, a może nie było okazji, albo nosiliśmy się z takim zamiarem, więc dziś jest naprawdę bardzo dobra energia ku temu, żeby tym słowem popracować, otworzyć się, tak, i wykorzystać <laughs> to, że mamy dzisiaj taką moc słowną. <laughs> Taki mamy przekaz na wtorek i Mustang. Podążaj wciąż naprzód i nie przyjmuj odmowy. Oczekuj cudownych rozwiązań. Przepięknie aniołki nam tutaj dopowiedziały. I jeszcze kluczyk anielski. Poznaj samego siebie. Czyli może dzisiaj runa twórczości będzie z ciebie <laughs> ta wiedza, tak, wydobywać się, więc może warto przelać ją na papier, na płótno. Kto wie, kochani. Pozytywna energia. Wszystkiego dobrego, przepięknego wtorku, pełnego radości, szczęścia, otwartości na innych. Pamiętajcie, dialog, nie monolog. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.